Witajcie moi kochani. Dziś kolejny dzień powitań Słońca. Ten tydzień mamy 30 powitań. Poruszamy różne tematy chwilę przed rozpoczęciem zajęć. Dzisiaj chciałam Wam zaproponować, byście mieli odwagę też się puścić ku zmianie, by puścić to, co Wam zalega, co jest dla Was niekorzystne, co Was trzyma w miejscu, co powoduje, że do końca nie możecie ruszyć do przodu, a jednocześnie macie gdzieś w sercu taki ruch, że chcielibyście pójść za sobą, więc zachęcam Was do tego, żebyście mieli odwagę się puścić z otwartością, z zaufaniem do siebie i do życia, do tego, co robicie. W tym niechże Wam pomoże ten ruch, oddech, tak samo jak intencja, która się pali. Ponieważ tak naprawdę w pewien sposób wydaje nam się, że mamy czas, ktoś może powiedzieć, że do końca go gdzieś nie ma, prawda, że on jest nieograniczony. Jednakże zachęcam Was do tego, żebyście spojrzeli na siebie z takiego punktu otwartości i często jest tak, że nie jesteśmy w stanie puścić pewnych rzeczy, trzymamy się ich kurczowo. Trzymamy się czy to w głowie naszych myśli, schematów, różnego rodzaju przywiązań, które bardzo mocno nas trzymają, uzależniają, a jednocześnie też powodują, że nie jesteśmy w stanie zrobić jakiegoś ruchu takiego do przodu w swoim życiu, choć czujemy, że się męczymy i niekoniecznie nam to służy. To mogą być, każdy z nas może mieć różne rzeczy, czy w życiu, czy w relacji, czy na co dzień, w pracy, gdzieś jakiś taki moment jest, że czujemy, że już tego jest tak dużo, że już po prostu nie możemy. Więc wtedy Wam polecam właśnie taką opcję, żebyście się puścili, żebyście zaufali w życiu, żebyście to tak naprawdę zrobili, co Wam w sercu gra i żebyście tego słuchali, żeby nawet czasami przed zajęciami, zanim rozpoczniecie te zajęcia, żeby chwilę usiąść, zatrzymać się, zrobić głębszy wdech, zrobić wydech, spojrzeć do swojego wnętrza, zanurzyć się w nie, osadzić i spojrzeć, co tam wewnątrz Was jest, co się pojawia, co czasami może być rysą, czasami może być jakimś takim elementem, który Was trzyma i nie możecie pójść do przodu, a jednocześnie boicie się to puścić. Więc zachęcam Was do tego, żeby się na to otworzyć, na te zmiany, na to, żeby puścić siebie z otwartością, po to, żeby móc jeszcze bardziej rozszerzyć i poszerzyć możliwości swojego ciała, jeśli chodzi o ruch, oddech, ponieważ wtedy Wasza energia też będzie mieć połączenie ze źródłem i nastąpi przepływ. Przepływ, dzięki któremu po prostu poczujecie swoją, można powiedzieć, troszkę taką, nawet nie troszkę, tylko swoją moc, dzięki której będziecie mieć odwagę właśnie puścić się ku tym zmianom, Puścić się ku otwartemu, nawet jeśli w międzyczasie czy po drodze coś zaboli, coś nawet jeśli się na przykład wydarzy nie tak, nawet nie ma czegoś takiego, że się coś nie wydarzy nie tak, ponieważ wszystko się wydarzy to, co się ma wydarzyć. Natomiast te powiedzmy takie rzeczy, które się wydarzą i niekoniecznie będą dla nas przyjemne, one się muszą wydarzyć po to, żeby pewne sfery, czy pewne elementy, czy nasze ciało, czy nasze życie musiało w pewien sposób się oczyścić z pewnych rzeczy, z pewnych sytuacji, po to, żeby mogło powstać nowe, po to, żeby mogło powstać nowe i po to, żeby móc się puścić ku nowemu, musi puścić stare. I czasami to może być bolesne tak dla psychiki, i dla ciała i ogólnie w życiu, ale czasami jest to tyle ważne, że stamtąd będziecie mogli czerpać jeszcze większą swoją moc i pewne rzeczy muszą odejść, żeby mogły przyjść nowe, więc żeby zrobić miejsce, to zachęcam Was do tego, żeby puszczać siebie, puszczać stare i żeby witać nowe. Więc zapraszam Was dzisiaj też do ćwiczeń. Zaczniemy może od razu od powitań. Staniemy sobie z przodu maty. <clears throat> Wydłużymy ręce do góry, wdech. Wydech, zrobimy skłon w dół. Na opuszki palców rąk. Postawimy dłonie. Zeskoczymy. Wydłużymy się. W górę, wdech. Kij. Deska. Wdech, pies głową do góry. Wydech, pies w dół. Leciutki skok. I wydech. W górę, wdech. I wydech, łączymy dłonie. I robimy tak 10 razy. Podzielimy sobie, tak jak codziennie sobie dzielimy, dodajemy sobie albo odejmujemy pewne układy.
Kolejne 10 zrobimy z deską i w desce ukośnie będziemy przybliżać nogi raz do jednej ręki, raz do drugiej ręki, wychylając się mocno do przodu.
I kolejnych 10 powitań słońca ostatnich zrobimy normalnie, z prostymi nogami w kiju spróbujcie. Jeśli to Wam nie wychodzi jeszcze, to zróbcie to na ugiętych nogach. Cały czas pamiętając, żeby w tych przejściach przechodzić z miękkimi plecami. Żeby w plecach powstawał oddech, możliwość ruchu.
Staniemy sobie z przodu maty. Ugniemy delikatnie nogi, położymy dłonie na udach, właściwie na początku na bioderkach. Pchniemy bioderka do przodu, otworzymy pierś, puścimy miękko głowę i opuścimy miękko ręce do tyłu. I w górę wdech, wydech, łączymy dłonie. Siądziemy sobie na chwilkę prosto. Damy ręce na tył głowy. Delikatnie pokręcimy dołem ciała. W jedną, w drugą. Uniesiemy ręce. Wydech, skłon w przód. W górę wdech, wydech, łączymy dłonie. Dziękuję serdecznie za dziś. Życzę miłego puszczania się, otwartości na siebie, wdzięczności za to, co dla siebie robicie i żeby zaczęło Wam płynąć jak najlepiej i żeby było jak najlepsze połączenie z Waszym oddechem, ze swoim sercem, ze swoim wnętrzem, tak żebyście budowali to połączenie ze sobą, ponieważ tak naprawdę ze sobą samymi jesteśmy do końca, więc warto mieć to dobre połączenie, dobry kontakt. Serdecznie dziękuję Wam za dziś i do zobaczenia jutro.